ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル。
No Shigechiego z każdej postaci na wybrał. Dobra. Ejo, z tej strony Lemon, dzisiaj sobie nagrywamy
Jojo.
razem z...
Ze mną. I gramy. Gramy w grę komputer...
Co?
Nie umiem klasnąć, dobra.
Przestań, no będziesz robić przestery.
Dodasz sound effect. Przepraszam.
Versus lecimy.
Gramy.
Gramy
Przeciwko sobie. I gramy o bitą śmietanę. Uderzenie. Nie, nie gramy o to.
o butelkę Fnaf.
No. O, ja jeszcze nie dopiłem mojego Fnaf, więc gramy o ostatniego... Nie, ja ci nie dam.
<laughs> Ale tak by ci nie oddałem.
Ja to za moje pieniądze kupiłem. To już nie oddałem, nieważne.
No, jaki ty miły jesteś.
Aha, join. Jonathan, ja
Odpalasz się.
odpalam się. Ostateczna forma.
Tylko nie rób tego ataku w kółko, proszę.
Tylko... Ale o to chodzi we wszystkich fighterach, nie wiem. O kurwa, nie da się więcej. <laughs> Dobra. Tak, to tyle. A co ty masz w ogóle za ten rodzaj taki jakby był zdolny?
Co?
No bo ja mam Hamon, a ty miałeś jakieś kurde...
Street Ogre. To jest chyba jedyna postać, która to coś ma. Ogre Street.
Ogre.
No nie wiem, no to takie, gdzie, nie wiem.
Ogre are like onions.
Mogę tym L1, jak ty masz to ładowanie Hamonu. Ładowanie Hamonu, to ja chyba mogę zmieniać tych gostków, co są za mną i mogę mieć inne kombosy, no patrz.
No to ja oddycham.
Ale ja boję tego.
Oddycham. Sztuka oddychania.
O kurwa, ale...
O kurwa. Nie, nie to. To są...
<laughs> My sobie wpuszczamy pierdol.
<laughs> Dobra. Zmieniam strony, żeby było lore accurate, bo ja jestem... Chociaż nie wiem, jak... Nie, na kamerce nie jestem czasem po tamtej stronie, tak naprawdę?
No już kurwa. Nie wiem, jebać.
Dobra, to jest nieistotne w tym wszechświecie.
O kuźwa, ale ci odpaliłeś się, ci ostatnio rozjebałem 2-0.
Nie. No bo ja byłem miły, ale teraz...
Bardzo. O, nie, nie, nie ma.
No dobra, <laughs> dobra.
<laughs> O kurwa, jaką parę we mnie zjechał, nie, nie.
Oddycham. O kurwa, dobra. To nie była dobra pora na oddychanie. Chyba że jedna.
No nie, nie trafiłem. No pierdol. Ja mogę co chwilę spamić młotka w ogóle. O nie, bo tym, o nie, nie już zabrać.
Jak to się... Chwila. Mi nie zawsze wchodzą te...
No bo to jest czasami tak głupio zrobione.
Czasami tak głupio zrobione. Ty. Nie?
<laughs>
Nie. Dobra, pa.
O nie, jak to nie? Ja chciałem zablokować.
Ale ja też tak miałem ostatnio. Ale to jest na odcinku. Bo ja odpaliłem.
Myśli mi to słuchaj. A ja mam loła i tak. O kuźwa.
Patrz, będę koki jeszcze. Kurwa.
O chuju ty! Złoty!
No jak ja na odcinku tak przegrałem?
Ale... Dobra, teraz ja tobie pozwalam
Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie.
ostateczną formę użyć. Kurwa. Bo ja po prostu postanowiłem, że tym razem będę szybko uderzał w przyciski, a o to w tych grach chodzi. Faktycznie to masz dziki ten młotek. O kurwa. Ci jeszcze nic nie dodałem.
Zrobię perfekt rundę.
Nie! Kurwa. O kurwa.
<laughs>
O kurwa. Dobra, pa, robię to. O kurwa.
No nie możesz tak. No kurwa, ty jebany gnoju. No ty jebany ty. Co za jebany ty.
Dobra, starczy, starczy. <laughs> O kurwa. Kurczę.
No mówiłem, że te jebane zumpacze, one są... O, teraz nie uniknął.
Pa.
Jak ty kurwa to uniknąłeś, ty złamasie? No ty kurwa ciołku.
Dobra, pa.
Kurwa, ja... Aj.
Uj. Dajcie mi uciec. Ale ja i tak... Ty masz więcej niż połowę życia. Więc to jest dzikie.
Nie, nie możesz tak! Nie, no kurwa mać!
No, Jonathan ma takie ciężkie do trafienia. Ale tak ty masz wciąż więcej życia ode mnie.
Nie, ale naprawdę
Będzie fair.
No kurwa, nie na długo. Aha.
Nie.
Ej, czemu tym razem tak mało zabrało? Tamtym pamiętam, że więcej zabrało. Co się stało? Co się kurwa dzieje? Nie ma, koniec! Skończyło się babci sranie, chujku mały.
O Boże, o Boże. Nie, przepraszam, przepraszam. O kurwa. Nie, nie, nie.
No jednego hita. Nie, nie możesz! <laughs> Ja teraz będę wyglądał nie, nie, nie!
Ja nie to wciskam.
Nie, nie, no kurwa!
Proszę. Dobra, ej, ale dobra, słuchaj. Mamy tu lore accurate. Ej, ale to było lore accurate. Że wygrał Jonathan.
No nie, no Jonathan by rozjebał akurat tego.
Czyż nie?
No.
Details. B.
Zepsuta ta gra. <laughs> No to teraz trzeba cię czymś rozjebać.
Teraz. Bo to jest takie, wiesz, w tej we w te.
No to lecę Wonder of You. Nie wiem.
Teraz ja pewno przegram. Czyli, ale robimy tak, że teraz gramy...
No że teraz partu drugiego zagramy. No ja nie wiem, kim lubiłem grać. Łamu. Nie wiem, ja jakoś nie grałem za bardzo postacią. Nie, ja chcę Karsem, bo ja mam niego fajnego skina. Co kurwa?
Kars jest cool.
Czemu ja nie widzę podglądu do skina? Nie, jak przegrasz tą rundę, to używasz grzebienia.
Co?
Nie, bo ja Karsa chciałem.
A co ty masz za rundę poprzednią?
No nic, no nic nie było powiedziane, no to nic nie mam.
Wezmę tego Shiza.
No kurwa, to jebane assist off trzeba zrobić. Oj, teraz widać. Jest, mam ten outfit.
A, ten.
No.
Kojarzę.
No ten, gdzie tego pieska uratował.
No. Taki prawdziwy Starman.
No to lecimy, no, z Battle Tendency.
Niech będzie. No szkoda, że są tylko, że jest po jedna mapa jakby na part.
No ale co byś kurwa chciał innego? Znaczy jeszcze rozumiem w parcie drugim może tą Wenecję, ale...
Nie wiem.
No takie na siłę. Chociaż te Training Grounds, gdzie pokonało tego ognistego SCDC, Joseph, to też mogłoby być. To było cool. A ja nie za bardzo grałem tym karcem, jak piłem do niego skina, bo ma fajnego.
Też mam breathing.
No, myślę, że polecimy...
O kurde, ale ja nie wiem teraz.
O ty chuju ty!
Nie wiem teraz, jakie on ma. Ej, czekaj, bo ja Jonathana jeszcze jakoś kojarzyłem, jakie on ma te ruchy głupie, ale
No kurwa, typie!
po prostu trzeba klikać wszystko. Jak w każdym fighterze. I muszę oddychać. <laughs> Mu oddychanie jako zdolność brzmi tak śmiesznie.
Bo ty nie umiesz...
Ale to jest Bamon Breathing.
No, on ogólnie zaczął dopiero part trzeci, dlatego nie będziemy za daleko jechać z tymi postaciami.
No to będą. Ale to ma najbardziej.
Jakie postaci pamiętasz z imion z partu trzeciego?
Jotaro.
Coś jeszcze?
Nie no, Kakyoin.
Kakyoin to jest moja ulubiona postać z tego partu.
To jest nazwisko chyba, przyzna.
No Noriaki ma na imię. No ty kurwa jebana, jakim cudem ja nie mogę unikać tego?
Nie, ej, dobra, jest przepraszam.
No nie, ej!
Bo ja się odpaliłem po to.
Ej! Ja przysięgam, no ty spamiesz przyciski, kurwa, ja to widzę!
No to rób to samo.
Nie, bo ja mam swój honor. Jak łamu, kurwa.
Nie, bo przed nagrywaniem zrobiliśmy testową rundę, gdzie wszystko przegrałem, ale ja wtedy tak na spokojnie sobie, kurczę.
No to dobra, kurwa, lecimy. Lecimy przemianę w Ultimate Form.
Czy ja mam idealną. Aha, a co to jest?
Co ty kurwa, ej!
No nie wiem. <laughs> Spojrzałem, no tak sobie, kurczę.
Ty chuju!
Tak sobie siedział, no to go uderzyłem.
Ej, ale Karc jest...
Ale on jest jakiś mocny ten Shiza.
No, Shiza jest zajebisty, tylko ten Karc jest taki kurde chujowy dosyć. Znaczy nie znam jego movementu. Ej, czekajcie, muszę przeczytać. Znaczy przydałoby się.
To może to ta szczotka, mogę się o tym nie mówić, bo teraz mam motywację. Taką aktualną motywację.
<laughs> Nie no, ale jak już jest na odcinku, no to trzeba mu uczesać włosy, bo teraz widzowie będą się zastanawiać, o co chodzi.
Nie roztrzesz Krzysiu włosów. Nie.
<laughs> Chuj ci w dupę!
Okej, to było słabe. Ale to tak specjalnie dałem ci fory. Ale pa co ja robię?
No ty kurwo!
Ale to wystarczy go podciąć, jakie to jest głupie.
No nie, no nie.
Ja w ogóle cały czas mogę...
Jak ja nienawidzę tych ultów na bazie transformacji.
A nie. To możesz.
To jest takie bez sensu. Jak możesz przed zwykłym jebnięciem możesz to No jakim kurwa cudem?
Ale i tak w miarę równo idzie ta runda.
Chuj nierówno.
Po prostu uderzaj we wszystkie przyciski, jak się tylko da. O to chodzi w tych grach.
No nie, ja tak... Ale ja nie umiem tak robić, ja muszę grać taktycznie. No i kurwa upgrade'a. A, jak dupa.
Myślałem. No. Nie ma szczoty. Ja z okazji dwóch wygranych mogę wypić Fantę, Łantę, Fnaf. Bierz cały swój knowledge możliwy, ale ty i tak wiesz, że na 3 rundy, nawet jak wygrasz, to będzie 2-1.
No i chuj. I tak będę lepszy. A ja umiem grać Igim. Nawet <laughs> nie wiesz kto to. Jeszcze go nie miałeś.
No nie miałem. Czyli to jest part trzeci. A to jest stary, jest stary Joseph.
No.
Josefinio, to można nim. I on ma niby stand.
No.
No tak, no bo niby coś tam miał.
No ten Hermit Purple, ten taki słaby do walki, ale zajebisty tak prawdziwym życiem tyle.
Myślisz, że kim zagrać? Dio nie wezmę, bo
Żeby ci nie spoilerować, jak wygląda.
na przykład ten był śmieszny.
Avdol jest zajebisty.
Zagram nim. Zagram nim. Hej, i tak będzie.
<laughs> Nie, bo popatrz, patrz, tak wygląda normalnie Iggy. I patrz, jakiego on ma skina.
No.
Wiesz dlaczego taki skin?
Niesamowite. Czemu?
Przez OVA. Bo w latach 90. jakoś wyszła taka animacja trzeciego partu. Żeby ci tak nie spoilerować, kurde.
Czym jest OVA?
Original Video Animation? Nie pamiętam, jak to było. Nie, byleby ci tak nie spoilerować, no to polecimy jeszcze raz Dio's Castle, bo lubimy tą mapę.
Okej. To jest fajna. No ma fajny ten gimmick, tak?
Bo byś się pytał, a dlaczego na tej mapie są takie ciuszka? No.
Taki jestem ciekawski George.
<laughs> Nie, no i w OVA on właśnie był taki zjebany trochę. I chyba w jego pierwszych appearance w anime.
Okej.
Z tego co pamiętam.
It's your favorite, isn't it? I ty grasz tym psem? O w dupę. A ja mam coś na tym? A, bo ja mam... Ej, bo ja mam stand, a nie wiem, jak się z nim korzysta. Nie tak. Zdecydowanie nie tak.
O kurwa, bo ty miałeś tego księżyca.
I podpaliłem psa.
Znaczy krzyża.
A to ja cały czas już jestem z tym standem?
Nie, możesz wyłączyć go na L1.
A. Myślałem, że to trzeba trzymać.
Ty kurwiu.
Podcinam psa. O nie.
Speedwagon, trochę ci się pojebały czasy.
Ale czekaj, to... Użytkownik tego standa, użytkownik. User tego standa to jest pies?
Tak.
Okej, tak po prostu.
Ale to dosyć ironiczne, że te postacie walczą.
Dobra, no ja nie znam kontekstu.
To jest dosyć... Znaczy nie ironiczne, tylko...
Nie mam kontekstu.
No nie mogę ci powiedzieć, jakie to jest.
Okej. Się boję tego psa. Nie, nie chcę się <laughs>
<laughs> Daisy go crazy?
No.
No to jest taka Daisy.
No, a wytłumaczysz widzom.
Daisy to jest mój pies, mogę pokazać na koniec odcinka.
Dobra. Nawalanie w przycisku w takim wypadku niech będzie.
No to pożegnamy się ja z Daisy.
Nie, kurwa, nie to.
<laughs> Ty kurwa.
To było goofy. Nie, pomyliłem się.
Czekaj, bo ja nie pamiętam, jak mu się robiło tą tarczę dziką.
Chciałem użyć tego standa po prostu.
O kurwa, bo ja...
Wyjąć.
Nie, co ty robisz?
Chciałem wyjąć z kieszeni mojego standa, ale użyłem tej superki.
O, ja pamiętam, bo można zrobić takie... Kurwa. Kurwa, mać, co ty robisz?
Nie wiem.
Ej, stary, co ty robisz? <laughs> Takie piczkowate.
Czasami jest takie, że robię jakąś kombinację, która coś daje, próbuję powtórzyć i się nic nie dzieje.
Ale ten stand jest ogromny.
Widzę.
A ty nawet nie wiesz, jak działa jego stand. Znaczy, możesz domyśleć się przez to, jak wygląda kinda. Znaczy nie przez to, jak wygląda, tylko jak się odpala.
Ale nie opłaca się chyba chować tego standa.
No, zależy, no bo niby ze standem masz trochę większy hitbox.
No tak, dobra, to lecimy bez standa.
No i kurwa, co teraz będziesz trzyma taką? <laughs>
No, fuck.
O ty kurwa mały ty.
No.
Kurwie ty.
Ale jak ja miałem trafić tego psa, kuźwa, tym? To tak nie działa.
No właśnie to jest trochę zajebiste z Igim to, że on ma taki hitbox malutki.
Ja przegrywam. Za moment. Spróbuję cię jeszcze raz uderzyć.
<laughs> Easy!
Dobra.
Ale to nie, to dlatego, że ja umiem grać Igim.
Dobra.
Bo ja to nim trenowałem, kuźwa. I to dlatego skina trenowałem nim, bo jest za wygranie jednej mapy.
Ja grałem tylko Jonathanem praktycznie.
No to musisz więcej grać w tą grę.
Na własną rękę. Może.
Ciesz się, że nie wybrałem żadnej postaci z DLC, bo on ci nimi absolutnie rozjebał. <laughs> Nie, bo postaci z DLC są actually broken. No dobra, no to chyba tyle. Taki trochę dziki.
Takie pies Jojo. Teraz nie, bo nie wiem, co to miało na celu.
No <laughs> nie, no bo chciałem pożegnać się może jakoś.
Dobra. Dobra, to się żegnaj.
Czekaj, czekaj. Daisy?
A.
Tobie trzeba zrobić herbatę.
Nie.
Masz na koniec.
Ale nie, to było za tą drugą walkę. Nie przegrałem jej.
No i co?
Powiedziałeś to.
Wyczyszczę.
Weź tą kuźwa.
<laughs> Wyczyszczę ci.
Gdzie jest twoja kara?
No ale ja nie zasłużyłem na karę.
Za co ja mam karę?
To mi wchodzi w oczy.
Wiem. Dzięki za <laughs> oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach, gdy dzisiaj na ciebie popatrzała. Ja i mój grzybol żegnamy was.
Cześć.
I dziękujemy za miesiąc kolabów.